Teatrzyk Zielone Oko przedstawia.
Robert Brutter. Nie opłaca się bić Maksa. Sześć, dwa, osiem, osiem, pięć, osiem, siedem.
Halo?
Wanda, posłuchaj. Nie mów małej, że rozmawiałeś wczoraj ze mną. Nie wprowadzaj żadnych zmian i ograniczeń. Zachowuj się normalnie i zostaw wszystko mnie. Ja to załatwię.
Nie jesteś Panem Bogiem, Max.
No pewnie. Pan Bóg załatwiłby to od ręki. A ja muszę mieć ze dwa tygodnie. Zaczekaj no, koleś. Musimy pogadać.
Odczep się pan.
A jednak pogadamy. Mam parę pytań.
Puść!
Od kogo Anka dostaje narkotyki?
Nie wiem od kogo. Ta. No różnie, no. Czasem ode mnie.
A kiedy indziej?
Kupuję jeszcze od Jurka.
A, taki rudy, co chodzi w skórzanej kurtce, tak?
Tak.
A ty... Ty skąd bierzesz?
Nie mogę powiedzieć, zabije mnie.
Ja cię zabiję.
Gówno, gówno, gówno!
Co się tu dzieje? Puść go! Dokumenty.
A widzi pan, panie władzo, gówniarz jest zaćpany, a ja mu przemawiam do rozumu. Poza tym ma AIDS. Możecie mi pomóc?
A co my możemy?
No właśnie, no właśnie. Nie bójcie się, nic mu nie zrobię. To mój syn i tłumaczę mu, żeby więcej nie ćpał. Zaraz jeszcze dam mu pasem po dupie, no. Macie coś przeciw temu?
Niech pan tylko nie robi za dużo hałasu.
Dobra, dobra.
To tego. Na razie. Na razie.
Na razie, no. Widziałeś, koleś? Zrobię z tobą, co zechcę.
Ja naprawdę mam Adidasa.
Tutaj ja jestem od straszenia. Od kogo bierzesz towar?
Nie powiem!
Gadasz czy nie?
Do takiego gościa. Mówią na niego koks.
Czym handluję?
Tylko amfa.
Gdzie ten facet mieszka?
Na, na źródlany. Taki dom pomalowany na zielono. On mnie zabije! Pana też!
Nigdy się nie dowie, że wiem od ciebie. A teraz uważaj. Jeżeli jeszcze raz Anka dostanie od ciebie albo od twojego kumpla to świństwo, to zabiję ciebie i jego, rozumiesz?
O co chodzi?
Ja do Koksa.
Nie ma mnie w domu.
Gdzie ze mną to numery, Koks? A ten, ten na fotelu to kto?
O, o, to taki jeden jest na haju.
Słuchaj, Koks. To twoje mieszkanie?
Nie, wynajęte.
Czyli nic cię nie trzyma w mieście.
A bo co?
Bo wyprowadzisz się w tym tygodniu. Nie wiem dokąd, ale z pewnością daleko. Dobra, usiądźmy. To wszystko spokojnie ci wyjaśnię. No więc sprzedajesz amfę. Dzieciaki rozprowadzają ją dla ciebie między innymi dzieciakami. To pierwsza rzecz, za którą mógłbym cię zabić. Pomiędzy tymi dzieciakami, co biorą, jest dziewczyna, na której mi szczególnie zależy. Wymyśliłem, że na początek odetnę jej źródła zaopatrzenia, to znaczy ciebie, Cox.
Myślisz, że to wystarczy?
Na początek. Ona bierze to wyłącznie od chłopaków, którzy biorą od ciebie. Odciąłem jej już chłopaków. Teraz zrobię to z tobą, jasne? Dam ci do wyboru. Albo wyjedziesz w ciągu tygodnia, albo połamię ci ręce i nogi. Przez kilka tygodni będziesz wyłączony z interesu. W dniu, w którym zdejmą ci gips, znajdę cię i znów będziesz miał wszystko połamane. I tak do skutku, rozumiesz?
Człowieku, nie zrobisz tego, nawet nie wiesz, w co się pakujesz.
Na razie to ty się wpakowałeś. Niezależnie od tego, czy wybierzesz wyjazd, czy łamanie gnatów. Powiesz mi jeszcze, skąd bierzesz amfę i to cały interes.
Sam produkuję.
Gówno prawda.
Zrozum, człowieku, to nie jest trudne, mam sprzęt.
Trudno. Sam tego chciałeś.
Zostaw! Zostaw, nie, nie wiem, gdzie on mieszka. Kiedy, kiedy ma towar, dzwoni do mnie i przysyła paczkę przez jednego ze swoich ludzi. Mówi, że nazywa się... E, Nowak, ale diabli wiedzą, słowo daje, że to wszystko, co wiem.
Jeśli kłamiesz, to pożałujesz tego. Zrobimy tak. Wyjdę teraz po kilka swoich rzeczy, a potem wprowadzę się tu do ciebie. Pomieszkamy sobie razem do czasu, aż zadzwoni ten... ten Nowak. Wtedy powiesz mu, że musisz wyjechać, ale że ja przez ten czas poprowadzę za ciebie interes. Jasne? A teraz spokojnie. No, muszę cię związać, ciebie i tego palanta. O. Niedługo wrócę. No, już wróciłem, chłopcy. Cóż to, śpicie?
Nie wszyscy. Twarzą do ściany.
Ładnie tak, trzech na jednego.
Halo?
Czy to pan Marek Kosot?
Tak.
Jestem siostrą Maxa. Wie pan, o kogo chodzi?
No oczywiście.
Został strasznie pobity. Ma złamany nos, wybite zęby, połamane nogi. Boże, ja nie wiem, czy on ma jaką całą, jakąś kość. W ogóle.
Ale żyje.
Tak. Lekarze mówią, że przeżyje, ale nie wiadomo, czy będzie chodził. I może nie widzieć na jedno oko. Jest ciągle nieprzytomny.
Spokojnie, co się stało?
Ja nie wiem. Nie wiem, gdzie był, ani kto to zrobił. Znaleźli go na ulicy w kałuży krwi. On powiedział mi kiedyś, że gdyby stało się z nim coś złego, to powinnam zadzwonić do pana.
Proszę podać mi swój adres i adres szpitala. Sądzę, że za dwie, trzy godziny przyjedzie do pani dwóch przyjaciół Maxa. Proszę im dać klucze od jego domu i pojechać z nimi do szpitala. I niech pani się nie martwi, załatwimy Maxowi najlepszych lekarzy, jakich się tylko da.
Łódź, Matejki dwadzieścia sześć.
Tak?
Adres szpitala. Wólczańska sto dziewięćdziesiąt pięć.
Max, słyszysz mnie? To ja, Fuga. Jest ze mną Lary. Kosot nas tu przysłał. Siedzimy tu już dwie godziny. Max! Kto cię tak urządził?
Narkotyki. Amfetamina. Źródłowa dziewiętnaście, zielony dom. Pierwsze piętro. Zawodowcy, kurwa.
Panowie, panowie, wynoście się. No, wykończy go to gadanie, znowu stracił przytomność.
Już idziemy, idziemy, panie doktorze. Tylko niech się pan nim zajmie, doktorze. Lepiej niż rodzonym dzieckiem.
Proszę, wyjdźcie, panowie.
No, chłopcy, witajcie w domu. Znowu jesteśmy w dawnym składzie. Byli komandosi i jeden karateka. Cześć, Lary. Jak się masz, Fuga? Cześć, mały. Witaj, Zyzo. Witaj, Laleczka. Jak za dawnych czasów. Dla każdego piwo.
Kosot? Wiesz, z Maksem nie najlepiej. Wygląda tak, jakby wpadł pod walec. Zawodowcy, siurwa. Faktycznie załatwili go zawodowcy. A poszło o jego siostrzenicę. Od, od jakiegoś czasu zaczęła ćpać. A, a namierzyliśmy już tego Nowaka od Amfy. Ma dom pod Łodzią w dużym parku i ogromnego psa, który już zdążył poszarpać fugę.
Zanim mnie pogonił, widziałem kręcący się koło domu trzech facetów. Mają broń.
No, jak wpadliście na trop tego Nowaka?
Obserwowaliśmy dom na Źródłowej. Podjechało Volvo i dwóch osiłków wyprowadziło koksa. Jak ruszyli, to my za nimi i dwadzieścia kilometrów za Łodzią podjechali pod ten dom w parku.
No, rozmawiałem dzisiaj telefonicznie z siostrą Maxa i z lekarzem. Max odzyskał przytomność i wyjdzie z tego, ale nieprędko, nie wiadomo w jakim stanie. Prosiłem lekarza o załatwienie najlepszej kliniki. Mały jutro podjedzie do szpitala w tej sprawie, jak tylko to będzie możliwe. Przewieziemy Maxa do Szwajcarii. No, mamy jeszcze niezłe zasoby z poprzedniej akcji, w której załatwiliśmy gangsterów z Warszawy, Garneckiego i Strupa. No i... No i zabierzemy się za Nowaka. Aha, potrzebujemy trzech samochodów. Diabli wiedzą, jaka będzie sytuacja, więc lepiej, żeby to nie były nasze prywatne auta. Fuga i Laleczka, kupcie do jutra trzy wózki na jakieś lewe nazwiska. Mają być dobre, ale żeby nie rzucały się w oczy. A Zyzo jest zbrojmistrzem. Sprawdź, co mamy, a co trzeba dokupić. Dzisiaj jeszcze idziemy z Larym na spotkanie z dziennikarzem uchodzącym za speca od problemu narkomanii. Przepraszam, czy redaktor Larukowski? No, umówiliśmy się na pierwszą, nazywam się Borecki.
Tak? A o co chodzi?
A uchodzi pan za znawcę rynku narkotyków. Chcieliśmy zapytać o parę rzeczy, mam osobiste powody, no wie pan. Trudno pomagać komuś uzależnionemu, jeśli się w tych sprawach jest zupełnie zielonym.
No idź się do Monaru albo na Nowowiejską.
No powiedzmy, że pan zna te sprawy od właściwej strony.
Tak, Larukowski. Tak, dobrze. Spotkamy się dzisiaj w Marriotcie. Nie mam czasu, panowie. Na wczoraj miałem przynieść całą kolumnę, a nie mam nawet przecinka.
Wiem, że sprawiamy kłopot. Chcielibyśmy pokryć pana straty z naszego powodu. Proszę. To dla pana.
To przekupstwo.
<laughs> Nie, nazwijmy to honorarium dla eksperta.
Hm.
O co chodzi?
O amfetaminę.
A no tak, moda. Silny środek pobudzający. Drogi. Ostatnio chyba dwieście tysięcy za jeden strzał.
A z czego się to robi?
A bo co?
A bo chcę wiedzieć, nie pytam przecież, jak to się robi.
Aha, z benzynometyloketonu i jeszcze paru składników. Mówi to panu coś?
A czy proces jest bardzo kosztowny?
Nie tak bardzo. Za to cholernie opłacalny. Szczególnie na eksport.
Tak. A kto ją wytwarza?
Starczą adresy, czy muszą być też numery telefonów?
Przepraszam. Chodziło mi o to, czy sami narkomani są w stanie...
Jak poczują, że muszą, to robią nie takie rzeczy.
No a ten eksport.
No, już nawet celnicy znaleźli parę kilogramów.
A ile jest wart kilogram tego gówna?
No ja wiem. U nas może ze dwa miliardy, a na zachodzie parę razy więcej.
Jak to wygląda?
No, klasycznie biały proszek, bardzo podobny do zmielonego cukru. Czasem zresztą fałszują amfetaminę cukrem. Świetnie rozpuszcza się w wodzie. Nie wiem, po co wam to wszystko, ale branie odradzam. Dużo lepsza i tańsza jest wódeczka. I wolniej się człowiek do niej przyzwyczaja.
<laughs> Nie ma obawy. A, dziękujemy za korepetycję.
Polecam się.
Pan Kosot?
<laughs> Tylko spokojnie, spokojnie. Żadnych zbędnych ruchów.
Weźcie te spluwy.
Wyciągnij ręce prosto przed siebie i lepiej nie próbuj dokazywać.
Szybko, szybko! No, wsiadaj do samochodu, no. Jedziemy!
Lary, to wprost niemożliwe, ale wszystko wskazuje na porwanie. Koło furtki przed domem Kosota są ślady sporego samochodu o szerokich oponach.
Fuga. Czy przeszukaliście z małym dom i ogród?
A, tak, ale nic nie znaleźliśmy.
Ej, wygląda na to, że ludzie Nowaka namierzyli nas i wzięli Kosota ze sobą. A ty co o tym myślisz, mały?
No, jeżeli potrafili porwać szefa...
To my potrafimy go odebrać. Choćby trzeba było rozjechać ich czołgami.
Nie o to chodzi, Lary. Sęk w tym, że to muszą być świetnie wyszkoleni ludzie. No nie gorzej niż my. Zgarnęli szefa, bo liczyli, że bez niego nic nie zrobimy. Teraz mogą chcieć wygarnąć następnych. Nie ma co. Jesteśmy na widelcu, panowie.
A, zaraz, zaraz. Ale oni mogą nie wiedzieć, że znamy ich melinę.
Czego się awanturujesz, Koso?
Ten chłopak potrzebuje lekarza, może się przekręcić.
Nie twoja sprawa.
Szlag by ich trafił. Co ci jest?
Trochę oberwałem.
Od nich?
Nie, nie tylko ostatnio, kurwa, od każdego obrywam.
A jak się nazywasz?
Koks.
Kosot, pójdziesz z nami. Ręce przed siebie.
O, miło mi pana poznać, panie Kosot. Nazywam się Nowak. <laughs> To dziecinne, ale chciałem poznać człowieka, który stanął mi na drodze. Z tego, co mówili mi moi ludzie, dysponuje pan niezłym zespołem. Ale my się już nimi zajmiemy, podobnie jak panem.
Ten chłopak w piwnicy potrzebuje lekarza, może się wykończyć.
A co to pana obchodzi? Niech pan się martwi o siebie, bo to już koniec zabawy, panie Kosot. Wyprowadźcie go!
Ty śmierdzący skurwielu!
Słuchajcie, panowie, szykujemy się do szturmu. To pewne, że w tym domu pod łodzią namierzonym przez Fugę jest wytwórnia amfy i że trzymają tam Kosota.
Wiesz, Lary, z moich ostatnich obserwacji wynika, że do bandy Nowaka należy też dom obok, trochę mniejszy, i że piwnice tych domów muszą być połączone. Widziałem wczoraj, jak człowiek wszedł do większego domu, a wyszedł po pół godzinie na podwórze mniejszej posesji.
Tak, trzeba zaatakować. Nie ma innego sposobu, żeby wydostać Kosota. No nie możemy bez końca kręcić się po okolicy. I chociaż mamy polonezy na łódzkiej rejestracji zakupione na fałszywe nazwiska, to przecież mogą nas zauważyć.
Tam jest dziewięciu albo dziesięciu ludzi. Zawsze dwóch zajmuje się pilnowaniem, reszta robi co innego. Widuję też dwóch trochę starszych gości i jedną kobietę. Wydaje mi się, Lary, że oni produkują to świństwo w podziemiach.
W każdym razie bądźcie w pogotowiu, panowie. Wszyscy? Wszyscy. I ty, Zyzo, i ty, mały, i ty, Fuga.
Pa.
Jest dokładnie jedenasta czterdzieści. Mhm. Zaraz ruszamy. Fuga, kanistry z benzyną załadowane?
Tak jest, Lary.
A kostiumy strażackie?
W samochodzie.
Pamiętajcie, zgodnie z umową, idę ja i mały. Oba samochody grzeją silniki. Zyzo na drzewie z karabinkiem i jak coś pójdzie krzywo, osłania nasz odwrót. No, ruszamy. Zapalaj, siurwa!
Walić!
Ratunku!
Pal się!
Mały! Za mną do piwnicy! Tu nie ma ognia.
To tam się pali do cholery, tu nie macie czego szukać!
A! Dawaj klucze, siurwa!
No, dość tych czasów, szefie. Czas się wziąć do roboty.
Miło was widzieć, chłopcy.
Nie ma czasu, szybko! Przebieraj się i spieprzamy. Niestety, musimy przez podwórko.
A wy skąd do kurwy nędzy?
Brygada specjalna, milczeć!
Co za brygada specjalna? Hej, zatrzymać się!
No to chłopaki, jak zwykle, dla każdego butelka piwa.
No.
W wasze ręce. Lary, Fuga, Mały, Laleczka, Zyzo. Jestem waszym dłużnikiem. A teraz do roboty. Mały, co widziałeś tej nocy po pożarze?
Wyglądało, jakby się zwijali. Kręcili się po całym domu, nikt nie poszedł spać.
No zobaczycie, że nie zwieją. Dostali moją kartkę, w której dałem im dwa dni na przygotowanie forsy. Napisałem, że za pięćset tysięcy zielonych uznamy, że nasze krzywdy zostały wyrównane. I dzięki temu powinni uznać, że przez dwa dni są bezpieczni.
No, jeżeli jednak prysną, Kosot?
Ale niemożliwe, Lary. Oni w tej piwnicy mieli laboratorium. Pracowała tam jakaś kobieta i dwóch facetów. Mieli zamówienie na dziesięć kilo amfetaminy w torebkach po dziesięć dekagramów. Wszystko miało iść do Niemiec. I właśnie pojutrze mieli skończyć produkcję całej partii.
A może by tak zawiadomić policję?
A to nie jest dobry pomysł, Lary. No, po pierwsze, mogłoby przy okazji wyjść na jaw za dużo rzeczy o nas. A po drugie, cała produkcja pójdzie do kominka, nie będzie nawet śladu. A dla picu stoi tam aparatura do produkcji jakiejś zasypki czy innej cholery. No na bramie widzieliście, jest szyld prywatnego zakładu chemicznego, więc wszystko jest cacy.
No to co robimy, Kosot?
W ciągu najbliższych dwóch dni zaatakujemy dom. Dostaniemy się do piwnicy i zamienimy amfetaminę na cukier. Myślę, że skończyli robotę. To znaczy, że będzie sto paczek po dziesięć deko. Będą pryskać natychmiast, a Nowak pogna jak oszalały do granicy, bo będzie go szukać policja w całej Polsce. No, no ale na razie musimy uspokoić Nowaka. A właśnie, Lary, ty miałeś kartkę z jego numerem telefonu.
trzydzieści sześć, siedemdziesiąt dwa, dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem.
Nie halo, tylko daj no synu Nowaka.
To pomyłka, tu nikt taki nie mieszka.
Słuchaj, no powiedz Nowakowi, że chce z nim rozmawiać Kosot. Myślę, że się ucieszy.
Witam, witam, panie Kosot. A, bardzo to było pomysłowe z tym pożarem i strażakami.
Ja dziękuję. Dostałeś, przyjacielu, list ode mnie?
Owszem, to absurd. Nie mam tyle pieniędzy.
Masz, masz.
Nie mam do cholery. Mogę dać pięćdziesiąt tysięcy pod pewnymi warunkami.
Posłuchaj, kolego, masz czas do jutra wieczorem. Zadzwonię i chcę usłyszeć, że masz równo pół miliona miękkich. I nie pieprz mi, że jesteś ubogi z domu. Ja wiem i to wiem dobrze, ile ci płacą za amfetaminę.
Ależ, panie Kosot, ja na...
Do jutra, panie Nowak. Chłopcy, zostawiamy samochody tutaj w zagajniku i rozdzielamy się.
Dobra.
Ja z Larym forsujemy podziemne przejście do piwnicy. Laleczka, Fuga i Mały robią ostrzał od strony lasu. Zyzo ze swoim sztucerem włazi na sosnę i nie daje im wychylić nosa od frontu. Rozumiesz? A działać musimy szybko, bo najdalej za kwadrans zleci się tu od cholery policja. Aha, Fuga, obezwładnisz psa. Tylko nie przesadzaj z tym gazem, wiesz, jak kocham zwierzęta. Przypominam, kiedy w środku domu rozlegną się strzały, Fuga i Laleczka gnają do samochodów. Podjeżdżajcie tak blisko, jak się da. Fuga zabierze małego, potem Zyza. Laleczka podjeżdża pod pogorzelisko i bierze nas. Uważajcie na siebie. No, cześć.
O siurwa, Kosot. Przejście zawalone węglem.
Odgarniajmy, Lary. Nie. Jak to? Jak zrobi się huk, rozwalimy ściankę. O, teraz! Przełazimy. Podaj paczkę z cukrem.
Bierzemy co trzeba i spadamy.
Ja zostaję.
Zwariowałeś?
Spadaj.
Kosot, nie wygłupiaj się!
Lary do kurwy nędzy!
No dobrze, dobrze.
Panowie, do kogo? No, słucham. Do kogo panowie? Co jest?
Chcieliśmy odwiedzić naszego przyjaciela Maxa. Leży w izolacji.
A, chwileczkę, to ja muszę poinformować lekarza.
Siostro, nic pani nie musi.
Słucham.
Niech pani coś zrobi, żebyśmy mieli pół godzinki spokoju. O, tu dla pani mały prezencik.
Um, oczywiście, oczywiście, ja sama dopilnuję. Proszę, proszę.
Cześć, Max. Przyszliśmy tu w komplecie.
Cześć, Kosot. Cieszę się, że was wszystkich znowuż widzę. Co z tymi klientami?
A po kolei, po kolei. Najpierw każdy dostanie po piwku.
Od razu czuję się lepiej.
Szkoda, że cię z nami nie było.
Hmm.
Pogoniliśmy tych łódzkich macherów od amfetaminy, zwieli w popłochu z cukrem, a proszek został w naszych rękach.
A, a po cholerę nam amfetamina.
A po nic, po nic. Pomyśleliśmy sobie tylko, że kiedy pan Nowak spotka się ze swoimi kontrahentami w Niemczech i spróbuje im wcisnąć dziesięć kilogramów cukru zamiast narkotyków, to oni mogą uznać to za bardzo kiepski dowcip. <laughs> Nie uważasz, Max?
A, chyba żałuję, że mnie przy tym nie będzie.
A i w ten sposób oszczędzamy sobie kul i kłopotów z pogrzebem. Ale to jeszcze nie koniec. Po szturmie schowałem się w szafie w laboratorium, za co Larry o mało mnie nie zabił. I podwędziłem coś Nowakowi z bagaży.
No.
Uznałem, że kiedy zrobi się gorąco, facet będzie ratował dwie rzeczy. Forsę i amfetaminę.
No, no i co?
No i... No i w tym neseserze. Kochani, w tym neseserze, co go tu widzicie. Proszę bardzo, jest czterysta tysięcy dolarów.
Zwrócą się koszty całej akcji. Wynajęcie mieszkania w Łodzi, sprzęt i te trzy samochody, które musieliśmy zostawić na przedmieściach.
Nie tylko. Larry, nie tylko. Wychodzi po pięćdziesiąt tysięcy na każdego z nas.
No.
Zostaje piętnaście. Piętnaście tysięcy, które proponuję dać Maxowi, bo leczenie w Szwajcarii będzie słono kosztować.
Dobra.
Dziękuję.
No i co? Są pytania?
dziesięć kilo amfetaminy. Ostrożnie licząc, powiedzmy po dwadzieścia tysięcy za kilo plus czterysta tysięcy, to znaczy, że pan Nowak, jeżeli przeżyje, straci łącznie na tym interesie około sześćset tysięcy dolarów. Nieźle, Max, co?
No.
Co powiesz?
A mówiłem tym palantom, jak mnie lali, że to im się nie opłaci.
Dziś w Teatrzyku Zielone Oko wystąpili Joanna Jędryka, Krzysztof Gosztyła, Paweł Polk, Piotr Bajor, Robert Tondera, Jacek Jarzyna, Krzysztof Kumor, Tadeusz Borowski, Cezary Nowak, Paweł Kozłowski, Marek Frąckowiak i Cezary Morawski.